Dobra. Tutaj jeszcze dajemy. No i już wygraliśmy. No i mamy następną tą roślinkę, nie? Siemaneczko, z tej strony Wojplu i dziś zagram sobie w Plants vs Zombies. No, to już jest druga część z nagrywania Plants vs Zombies. No, mamy piąty level już. Okej, no to zaczynajmy. Też nie zapomnijcie dać łapki w górę, ani subskrypcji i wbijajcie na kanał Millera. Okej, chyba wiecie, jak na niego wejść. Na mojej stronie głównej, jak dacie na sam dół, to tam będzie Miller, okej. Nie będziemy tego czytali, bo oni tu zawsze dużo, bardzo dużo mówią. Okej. Oczywiście musimy ich tu pousuwać. No i coś tam, coś tam. Nie możemy postawić takich ziemniaków, co mamy zniszczyć nimi tych zombiaków, to nie możemy postawić za tą linią, tą. Widzicie, nie możemy tu dać. Możemy dać ich tylko tu. Okej. Dobra, no i tego już zniszczymy sobie. Tutaj. Następnego. Te wybuchają, bo te czerwone ziemniaki to one wybuchają, więc zostawimy sobie na... Leci ich tyle, że dobra, użyjmy już jednego. W zasadzie możecie właśnie sobie zobaczyć, jak to działa, ale myślę, że wiecie, no bo myślę, że też graliście w to kiedyś. Jacie, gdzie ja tego ziemniaka dałem? Tutaj trzeba zniszczyć. Okej. Jeszcze te zombiaki też to mogą przejść sobie za tą linię, ale my nie możemy dawać ziemniaków za naszą tą linią, ale zombiaki tu mogą przejść i jak przejdą do kosiarki, to ta kosiarka ich przejedzie, a no.
A jak drugi raz w to samo miejsce wejdą, gdzie już nie będzie kosiarki, to wtedy przegramy. Więc użyję już tego w ogóle. Zniszczył tu prawie wszystkich. Okej. To jest też taki dodatkowy jakby tryb, nie wiem, jak to nazwać. Bo czasami będziemy mieli też takie. Co ja zrobiłem? Okej, tutaj i tu, jeszcze tu. Okej. No i już to wygraliśmy. Kogo mamy? Jakiegoś, nie wiem, co to jest, coś, czy takie, nie wiem w zasadzie, ja wiem, co to jest, ale nie wiem, jak to się, a piszę tu Potato Mine, czyli ups, wyszłem z tego przez przypadek, ale to znaczy ziemniakowa bomba, czy coś takiego. Okej. No to już mamy level 6. Okej. No i dobra. Musiałem coś zrobić, ale już jesteśmy. Więc możecie też dlatego się zdziwić, dlaczego nie widzieliście całego tamte Ready Set Plant, co piszę. Chyba tego nie widzieliście całego, więc no, to dlatego, bo musiałem coś, no po prostu internet wyłączyć, żeby reklam nie było. Bo tak będzie lepiej, prawda? Tak to będę musiał tam robić tak, żeby reklam nie było i w ogóle. No tak to po prostu internet wyłączymy. No ale okej. No to teraz tutaj dajemy. Okej. Dobra, no to niech strzelają te groszki. Dobra. Dajemy kwiatki tutaj wszędzie. Dobra. Okej.
No i teraz by się przydało jeszcze następne 50 tych słoneczek, żeby znowu dać gdzieś tego groszka. Ojejku, co ja tu zrobiłem? Niechcący z tego wyszłem, z tej jakby gry, ale tutaj mamy back to game, czyli z powrotem do gry. Coś mi się kliknęło przez przypadek. Przepraszam. Okej. Tu dajemy tego groszka, bo tutaj idzie już z tym słupkiem. Więc damy tu dwóch od razu, żeby go zniszczyli. No. No i dobra. Teraz już możemy dawać jeszcze więcej ich tutaj, żeby niszczyli szybciej, znaczy no, pokonywali szybciej tych zombiaków. No i dobra, ten jest niefajny, więc a może go pokonają szybciej, niż mam coś dawać, ale jednak on... Tak, udało im się go pokonać. Dobra. No i jeszcze jeden taki groszek nam został, żeby tą całą tutaj linię pełnić nimi. No i jest. Okej. No i teraz tutaj dajemy znowu następne groszki. Okej. Okej, tutaj. Dajemy następnego. Okej. To dopiero są też takie pierwsze levele, później to będzie dopiero ciężko. Okej. Dobra. Tutaj jeszcze dajemy. No i już wygraliśmy. Jakiś mrożony. Jakiś Snow Pea. Nie wiem, co to znaczy, ale że śniegowe coś tam, nie wiem. Okej. No to myślę, że jeszcze jedną taką rundkę sobie zagramy. Dobra. Okej. To tutaj dajemy słoneczko.
Dobra. Następne dwa mamy te słoneczka. Okej. No i teraz już możemy dać ten zwykły groszek, a później jak będziemy tu więcej tak zarabiali tych słoneczek, to damy sobie linię tych lodowych groszków. Okej. Dobra. No i tak mamy teraz. Niech strzelają. Okej. Dobra. O, tutaj mogliśmy dać. To teraz trzeba szybko tutaj postawić tego groszka, zasadzić znowu. Okej. Już jest. Nie ma się o co już martwić teraz. Że nam jakiś zombie przejdzie. Okej. Teraz zbieramy na tego tutaj. Tego mrożonka jakiegoś. Okej. Tego lodowego groszka. I teraz będzie cała linia ich. Przynajmniej się tak postaramy zrobić. Okej. Dobra. No i tutaj go dajemy. Mamy już dwóch tych lodowych groszków. Okej. Tutaj idą, ale tutaj zwykłe zombie. Okej. Dobra. Dobra. I co tutaj jeszcze? Można by było może coś innego dać, ale na razie chyba nie potrzeba. Okej.
No i dobra, jeszcze takie dwa słoneczka nam brakują do zebrania, już teraz tylko jeden, żeby zdobyć tego tu. No i już go mamy. Okej. To teraz damy tutaj na przykład tą pułapkę. Bo ja wiem, co to robi, ten potato mine cały. Okej. A, bo tutaj dopiero to jest połowa. To w ogóle bez sensu, że ja dałem tego potato mine'a tutaj. Bo to jest dopiero połowa, no, tego gry, tego levelu, nie? Więc nie wiem, co możemy teraz dawać. Albo te zwykłe groszki, albo te, które mrożą. No to może po prostu damy już zwykłe znowu, bo nie wiem, czy to coś da, jak znowu drugi raz oni będą strzelali tymi zamrożonymi groszkami, czy ich to jeszcze bardziej spowolni, czy nie, bo ja nie wiem. Bo mi się wydaje, że nie. Nigdy tego nie sprawdzałem. Czy może kiedyś już tak robiłem, że dawałem te dwa rzędy tych lodowych groszków, ale nie wiem, czy to więcej tam ich mrozi albo coś, czy coś to daje. Czy to po prostu bije jak zwykły groszek, więc no. Okej. Dobra. To damy teraz tu na wszelki wypadek ziemniaki może, albo nie wiem, do przodu, ale myślę, że i tak tam nikt nie przejdzie. No to zobaczymy, na razie nic nie dajemy. Albo już dajmy tych znowu. Chyba to nic nie zmienia, że oni będą jakoś bardziej, jeszcze bardziej spowolnieni. Nie wiem, może po prostu dłużej będą tacy spowolnieni. Nie wiem zresztą, co też zadaje więcej HP, czy ten lodowy groszek, czy tamten groszek, ten zielony, zwykły. Okej.
Dobra. No i czy sobie poradzą? Myślę, że tak. No i dobra, już mamy wszystkich. No i mamy następną tą roślinkę, nie? Dobra, jakiś, nie wiem, co to znaczy, cychy, omper, chomper, jakiś to jak to się czyta, ale wiem, mogę wam wytłumaczyć, co to robi, że jak dasz to przed zombiakiem, to on, to ta roślinka go zje i będzie go tak długo żuła, tego zombiaka, więc no, tego zombie raczej, przepraszam. No ale możecie mówić zresztą, jak też chcecie, czy zombiak, czy zombie, ale no, okej. To ja myślę, że na dziś to już będzie tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków z Plant vs Zombies pierwszej części, to zostawcie suba, lajka, no, subskrypcję, łapkę w górę i no, żeby... Bo ostatnio też nikt nie dawał ani łapki w górę, ani subskrypcji, więc zachęcam teraz te osoby, żeby dały. No i też zapraszam na moje poprzednie filmy. Więc no to papa, cześć.